Kochani, nasz apel kierujemy do Was wszystkich, do mieszkańców Libiąża, okolic, Chrzanowa, również całego województwa. Nasz szpital, nasza służba zdrowia oraz nasi pacjenci są w potrzebie. Prosimy, jeżeli możecie, przynieście cokolwiek dla nich, cokolwiek, co Wam się wyda, że będzie potrzebne, a już Wam może nie posłużyć. Prosimy, jeżeli macie do dyspozycji papier toaletowy, możecie przynieść ręczniki papierowe, golarki, maszynki do golenia, płyny do kąpieli, szampony, ręczniki papierowe, chusteczki higieniczne, wilgotne, mydło, wszystko, wszystko, co będzie potrzebne dla tych pacjentów. Prosimy, przynieście. Dary na rzecz szpitala można przynosić tutaj w Libiążu do OSP Moczydło od godziny 13 do 15. Również można dostarczyć je na targ do Danusi. Wszystko będzie oddane w ręce potrzebujących służby zdrowia. Wszystko będzie oddane do szpitala dla pacjentów oraz dla pracowników. Do Danusi na targowisko można przynosić w godzinach jej pracy. Pracuje ona do 15, 15:30, więc prosimy albo podejść na Moczydło, podesłać, zadzwonić, przyjedziemy, żeby to było w miarę bezpieczne. Dbajmy o swoje przede wszystkim bezpieczeństwo. Dziękujemy.